Czołem Państwu. Polityka wschodnia, a w tym wypadku polityka w stosunku do państwa rosyjskiego, Federacji obecnie rosyjskiej, a poprzednio Moskwy, zawsze była, jest piętą achillesową polskiej polityki zagranicznej, międzynarodowej, a na pewno zdecydowanie dyplomacji. Zresztą nieumiejętność poruszania się w tej polityce wschodniej w relacjach z Moskwą doprowadziła do upadku i pierwszego państwa, pierwszej Rzeczpospolitej, a w ostateczności też mieliśmy taki dłuższy okres po 1945 roku bardzo intensywnego angażowania się już w jakiś sposób jakiegoś tam wcielenia imperialnej Rosji. W tym wypadku była to Rosja tak zwana sowiecka, tak zwany ZSR. Ale dzisiaj mamy sytuację takiej też powtórki z historii. Rząd warszawski na salonach europejskich poprzez eurodeputowanych polskich polityków jest takim prekursorem, jak gdyby podżegaczem do kolejnej wyprawy na Moskwę, takiej europejskiej Dymitriady. Dymitriada, przypominam, wiek XVII, od 1604, pierwsza Dymitriada, później 1607. Próbowaliśmy syna Iwana IV Groźnego, Dymitra, który młodego książęcia, który zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, nagle jacyś tam uzurpatorzy się znaleźli, no i nasi panowie później także Król Rzeczpospolitej i majestat Sejm próbowaliśmy ingerować we wewnętrzne sprawy Moskwy, zresztą niezłym skutkiem i później obolałymi, no niestety konsekwencjami próbowaliśmy osadzać carewicza na tronie w tym wypadku moskiewskim, tronie carskim. No zresztą, tak jak powiedziałem, miało to bardzo określone późniejsze konsekwencje. Dzisiaj jest podobna sytuacja. Dzisiaj widzę, że rząd warszawski z częścią polityków chce obsadzić na tronie niejakiego Nawalnego. No nie? Ja nie chcę rozpisywać się, mówić, którzeż jest to Nawalny. Ciekawe są różnego typu analizy. Proszę zerknąć w mediach niezależnych, no w tym wypadku no niestety tylko internetowych, w tak zwanych telewizorach państwo zarówno tego obiegu rządowego, jak i nierządowego nie jesteście państwo tej wiedzy uzyskać. Ja tylko jedno powiem. Osadzenie na tronie moskiewskim pana Nawalnego no, mogłoby się okazać wręcz zgubne w skutkach, nie tylko dla obecnej Rzeczpospolitej. I gdyby tak zwani prawdziwi Rosjanie zasiedli dzisiaj ze swoim podejściem do pewnych spraw, nie chciałbym być naprawdę w naszej skórze. Więc dzięki Bogu na szczęście jest to nierealną rzeczą.
Ale mówię, ta tradycja jest niesamowicie, niesamowicie jak gdyby kontynuowana, żywa, żywa, żywa u części antypolaków nazwę, no bo działania przeciwko własnemu państwu inaczej nie należy przecież określić, ale spróbuję to też udowodnić. I tutaj przypominamy na salonach europejskich taką prekursorką pani europoseł, pani Fotyga, poprzednia minister spraw zagranicznych Rzeczpospolitej w pierwszym rządzie prezesa Kaczyńskiego w 2006-2007 roku, już dobrze chyba nie pamiętam. Natomiast, kochani, jest rozmowa z panią minister, z panią Fotygą. Jest to rok 2000, początek bodajże 14, taka prywatna. No proszę panią minister, żebyśmy, jest to, przypominam, rok 2014, dosyć istotny, ważny, jeszcze coś można zrobić w tych naszych relacjach w polityce wschodniej. Białystok jest ciekawym miejscem, żebyśmy my wówczas jako te środowiska, powiedzmy normalne, konserwatywne, żebyśmy zrobili taką konferencję poświęconą polityce wschodniej, no z takim ukierunkowaniem, jak nasza część sceny politycznej będzie zapatrywała się na politykę wschodnią, a tak naprawdę politykę w stosunku do Federacji Rosyjskiej. Oczywiście diametralnie miałem co innego na myśli w stosunku do tego, z czym mamy dzisiaj obecnie. Odpowiedź od pani byłej minister, pani Fotygi, była bardzo interesująca. Wysłuchała oczywiście i odpowiada mi, dopóki Putin jest prezydentem, nie mamy o czym mówić. No proszę państwa, jest okazja. Widzę, że jest okazja. Pani minister naprawdę ma okazję. No jest jakiś Nawalny, nieważne, Dymit, cokolwiek by nie zwane. No, człowiek, który moim zdaniem ma poważne problemy. Ja bym odesłał tego człowieka, mówię o panu Nawalnym, z całą jego obolałością i tym cierpienictwem, które jest zrozumiałe na wschodzie, odesłałbym do określonego ośrodka, bo raczej widać stan <laughs> emocjonalny tego pana się tam kwalifikuje. No ale kochani, każda okazja do robienia rozróby, kolejnej Dymitriady jest bardzo dobra. No i zresztą pani minister, jak widzimy, dotrzymuje słowa i w tej głupocie przoduje. Czy nie jest to naszym kosztem? No chyba tak, kochani. Ale to, co też budzi moje takie ciekawe zainteresowanie, to jest, że tak zwana nierządówka, media tak zwane narodowe, publiczne, tak naprawdę no, pasożyci na naszym majątku narodowym.
I na naszych środkach budżetowych, bo to, co robią, zobaczcie, tu nie trzeba agentów, wrogów, tu żadnej agentury amerykańsko-izraelskiej, która daje pieniądze, nie potrzeba. To my, podatnicy, dajemy pieniądze i w tym interesie, zobaczcie, te media publiczne to wykonują. Gdzieś tam 2 czy 3 razy już tam rozpalają się filmik tego pana Nawalnego odnośnie pałaców Putina i tak dalej, które okazuje się, że są, no nie są, no nieważne. No proszę Państwa, jeżeli jest to Federacja Rosyjska, tak potężne, wielkie państwo o takim bogactwie, no nie dziwmy się, jest określona też tradycja. Zresztą to, co nawet tam częściowo widziałem, no to moim zdaniem takie kiczowate. Nie może to być chyba wręcz prawdą. No, pałace carskie winny być chyba troszeczkę na wyższym poziomie, ale nieważne, ważne, że dyskusja jest. No i faktycznie dyskusja jest, tylko proszę Państwa, czy my Polacy nie zdajemy sobie sprawę, z czym mamy do czynienia tutaj, w tej naszej okrojonej Rzeczpospolitej? Nie chciałem nigdy wyliczać nikomu, ale jak gołodupcy różnego typu w ciągu niewielu lat mogli dorobić się obrazów, które pan Nawalny przypisuje majętności panu prezydentowi Putinowi. A zobaczcie. I popatrzcie teraz, gdyby tak byli skrzętliwi z jednych mediów, tych rządowych czy nierządowych, warto jest, uważam, Rzeczpospolitej coś pokazać, co się dziwnie i nagle zbudowało. W pierwszej kolejności. Bodajże rok 2016-17, normalna Polka, dwudziestoparoletnia dziewczyna, wzięła zeznania majątkowe pana wicepremiera wówczas Mateusza Magnuszewskiego. Jak on się nazywa?
Morawiecki.
Mateusza Morawieckiego. Diabli, tak istotny facet, że nawet nie chcę pamiętać. Pana Morawieckiego, jak powiedziałem, no nie? I te zeznania zostały, czyli zarobek tego pana przez ostatnie bodajże 9-10 lat, zliczone, sumowane. Milionek na tak zwany rocznie rozkosz poszedł na papier toaletowy i śniadania dla jego zacnej jegomości z całą jego świtą. I co nam wyszło w stosunku do tego, co wykazał? Że w ramach tych zarobków z tym milionkiem rozkoszu bytu rocznego brakuje nam od bodajże minimum 8, to zależy od symulacji, od 8 do 11 milionów złotych. No proszę Państwa, no gdzie ta kasa? Zacny ten człowiek, zobaczcie, przez taki wspaniały historyk, finansista zarobił kasę, no gdzie ta kasa? Tam część parlamentarzystów też aktualnie rządzących, którzy mieli wątpliwości, no, każdy normalny człowiek winien mieć wątpliwości, tak też podpytywała moją osobę, jak to może być. No powiedziałem, że była to na początku taka ze wsi, taka organizacja, która miała trochę inną nazwę, ale już tu nie chcę nic więcej sugerować, każdy się domyśli, Wsi Wsi. No i ona poszukiwała tam swoich ludzi, którym umożliwiała tak zwaną polityczną karierę, a później, no cóż, jak dali ci tą karierę, zresztą widzimy, gdzie kariera ta wyniosła ostatecznie, to no, trzeba było zapłacić. No i gdzieś te pieniądze, tak, no wyparowały. Nikogo to nie interesuje oczywiście, nikt się tym szerzej nie zajmuje, a naprawdę ważne, po to to mówię, żebyśmy mieli świadomość, w czym my żyjemy. Następnie jest jakiś teraz bodajże wicepremier, premier Jacek Sasin, proszę się zainteresować, Wołomin, jakieś tam bodajże wodociągi niedaleko, jakieś zacne hacjendy i tak dalej. No pytanie, skąd żeż to? No zresztą oni są bardzo rodzinni, oni są niezwykle rodzinni. No, kiedyś niedawno jeszcze taka PSL-owska rodzina na swoim, o, proszę Państwa, to jest zero w porównaniu z obecnie rządzącymi. Oni to potrafią zadbać o rodzinę. W związku z tym całe te interesiki odpowiednio porozpisywane nauczyli się tego, zresztą zgodnie z doktryną pana prezesa Kaczyńskiego, który wyraźnie stwierdził, ten ojciec inżynierii nowego narodu, to są stwierdzenia już nawet sprzed 10 więcej lat, oczywiście, żeby się utrwalić politycznie, żeby pokonać ten establishment, który po PRL-u się ukształtował, my musimy, oprócz polityki, którą osiągnęli, my musimy wzmocnić się, osadzić materialnie, gospodarczo. No cóż, nie da się temu zaprzeczyć. No, my się z przednia, czyli dzisiaj, jak widzimy, te legitymacje pisowskie partyjne tworzą nam następną arystokrację materialną, arystokrację bytu, taką podstawową, żeby nawet jeśli się im nowa noga politycznie powinie, no to oni już mają taką podstawę, że są gotowi dalej odbijać, bawić się i tak dalej, i tak dalej. Czyli nowa oligarchia nam się tworzy. No i z tą doktryną, więc tu należałoby się przyinteresować panem oczywiście wicepremierem Sasinem. Następna kwestia, no obecny, bardzo ciekawa droga, bardzo od wójta po premiera, bo przyszły premier. Wszystko na to wskazuje, oczywiście będzie to statek, upadek Rzeczpospolitej. Niejaki pan Daniel Obajtek. I też jest bardzo interesująca sprawa, proszę zwrócić uwagę. Zacny leśnik, Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Gdańsku. Dzisiaj tam szefuje w odpowiednim miejscu, niedaleko tam, gdzie jest Zatoka Pucka.
Całkiem, całkiem ciekawe majętności, które posiadają. Różne tam są rzeczy. Też warto, powtarzam się, przyinteresować. Ja bym chciał, żeby pod tym względem ekipy Nawalnego takie w Polsce zadziałały, pokazały i skąd to się wzięło. A siupki niezwykłe się tam odstawiają, plus jakieś tam w Bieruniu różnego firmy powiązane, tu tatuś, mamusia. Tatusia nie było, ale wiemy więcej o mamusi, no nie? No i oczywiście cała, jeszcze raz, formacja bardzo rodzinna, w związku z tym nie powinniśmy się dziwić, że w ten sposób to się kroi na majątku narodowym. Powtarzam, szukamy gdzieś tam w Moskwie, a nie widzimy tego, co jest tutaj, co się dzieje. Jeżeli o tym przysłowiowym ździebełku wokół, to jak potężna kłoda, jak potężne pasożytnictwo, nie już z oka, ale z całej czaszki nam wystaje. Nie potrafimy, kochani, tego zauważyć. Jeszcze jest jakiś tam posełek bardzo określony z Ostrołęckiego, spod Ostrołęki. Tam była bardzo interesująca sytuacja przy okazji elektrowni, kilka majętności. Nagle tego <laughs> zacnego posła się okazało, że ma kilka, więc w 7 bodajże czy ilu różnych punktach, łącznie chyba z tymi także biurami poselskimi, plus kilka tych powiedzmy majętności, które skrzętnie z tej chudoby poselskiej udało się zgromadzić. Też jest taki dosyć ciekawy kolejny pan Marek Suski. Przyjrzałbym się, on zawsze tam, jak sobie przypominam, na komisjach Skarbu Państwa, laptopik, widzicie, lubi tam. Nie, <laughs> ostatnio tam się dziwne rzeczy w laptopiku zdarzyły, ale laptopik wyciąga, no i oczywiście kto z kim, gdzie, kto się na czym uwłaszczył, to niesamowicie. Więc widać tego człowieka zainteresowania, ale też różne tam dwory, dworki pokazywał i tak dalej. Wydaje mi się, że marzenia chyba zaczynają się spełniać. Lekko gdzieś tam słyszałem, nic nie wyprzedzam, nic nie mówię, ale też takich ekip Nawalnego naprawdę w Rzeczpospolitej by się przydało, żeby Polacy coś zobaczyli, jak naprawdę skąd biorą się majątki, pieniążki i tak dalej. No, mnie to też nie dziwi, tak? Kierunek moskiewski Dymitriad, ciągle rząd warszawski sobie zamierza. Podobnie tradycja XVIII-wieczna, państwo dorżnięte, Rzeczpospolita leży i kwiczy, no ale tutaj jej zacni obywatele w pierwszym rzędzie są, żeby jeszcze odrzeć, oskubać i świetnie im to wychodzi. Na koniec Proszę Państwa, w jak niebezpiecznych czasach żyjemy, chciałbym wszystkim, żebyśmy sobie zrobili taki intelektualny, umysłowy eksperyment. Wyobraźmy sobie, my, zacni Polacy, z naszym rządem warszawskim, obecną ekipą, z tym, że wymieniłbym, wicepremier niech zostanie, pan Kaczyński, ale na ministra obrony, oprócz zacnego bardzo, kierunek amerykańsko-izraelski, pana Mariusza Błaszczaka, ale wymieniłbym na Antosia Macierewicza, Boga wojny, to byłoby ciekawsze. I robimy taki eksperyment. Polacy z tą ekipą i mentalnością całą narodową, my przez miesiąc czasu obejmujemy obszar rządami i zasiedlamy największego, już w tej liczbie 100 prawie 40 milionów, ale nasza mentalność, największego państwa na świecie z największymi zasobami, czyli Federacji Rosyjskiej. Wyobraźcie sobie, przez miesiąc czasu my, Polacy, rządzimy Federacją Rosyjską, jesteśmy na Kremlu z naszą mentalnością od Władywostoku po Kaliningrad, czyli nasz królewiec. Proszę Państwa, zarządzamy, powtarzam, z naszą mentalnością przez miesiąc czasu zarządzamy tym obszarem. Przypominam, jest broń atomowa. Przypominam, Antoś Macierewicz jest ministrem obrony narodowej, to nie jakieś tam Szojgu i tak dalej. Proszę Państwa, no, jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak przez miesiąc czasu tylko, jakby wyglądał po tym miesiącu świat. Gdyby Rosjanie mieli tą Federację Rosyjską po miesiącu czasu rządów nas, Polaków, przyjść tam z powrotem, nie mieliby chyba gdzie wracać. Mam też wrażenie, że tak byśmy się zatroszczyli o cały świat, <laughs> że możliwe w tym czasie cały świat moglibyśmy, lekko mówiąc, delikatnie w powietrze wysadzić. Trzeba pamiętać i mieć dużo pokory i szacunku do władz, do narodu rosyjskiego, że są jeszcze w stanie tymi niewielkimi środkami utrzymać to państwo w miarę w jakichś tam normalnych, znośnych relacjach i nie zdestabilizować. Nie tylko sytuacji w Europie i naszego, bo to jest totalne, nic nieznacząca destabilizacja na terenie naszego państwa, ale nie zdestabilizować całego świata. W związku z tym ja też odsyłam do swego materiału Rosja na trzeźwo, Rosja jak UFO, bo my wiemy więcej o UFO niż o Federacji Rosyjskiej, Rosji. Zachęcam Państwa, bo do racjonalności, do nauki, do zrozumienia, czym jest, była i jest dzisiaj, bo ona jest niezmienna, imperialna, zawsze była Od poczęcia do samego końca taką Moskwa musi pozostać. Zachęcam Państwa do tego, ale także proszę zwrócić uwagę, w jakim kierunku przy nieodpowiedzialności tych ludzi, tak zwanego rządu warszawskiego i tego wszystkiego, z czym mamy dzisiaj do czynienia, do jakich negatywnych skutków może być to wszystko doprowadzone, jak wysoką cenę. My wszyscy za błędy tych durniów, którzy dzisiaj niby reprezentują nasz naród, przyjdzie nam zapłacić. W związku z tym, póki jeszcze można, jest czas, jest czas na opamiętanie, jest czas na totalne zmiany, jest czas też na uporządkowanie. My powinniśmy uporządkować te materiały, które Nawalny tu mógłby w Rzeczpospolitej pokazać, my powinniśmy sobie uporządkować i uświadomić, że nikt tak nie kroił dotychczas Rzeczpospolitej z majątku narodowego, jak obecna pisowska władza.